A w Legiony, sława i chwała, z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku, a na waszych ekranach jest piąty odcinek SimSmasa. I jak? I dzisiaj będziemy się, już jest czwarta godzina, zostało nam tylko do testów 7 godzin, więc pouczmy się na te testy, ponieważ no przydadzą nam się i tak. I generalnie powiem wam, że jestem po matematyce i jak mówiłem, że polski był dość hard, to chyba nie wiedziałem, co mówiłem. Naprawdę, matematyka była o wiele, wiele gorsza. Tam myślałem, że ja skoczę po prostu przez okno. Miałem jeszcze kluczyk od szafki w kieszeni. Myślałem, że sobie podetnę żyły, ale stwierdziłem, że życie jest zbyt piękne i żeby tego nie robić. Dlatego nie zrobiłem, nie mieli jednak żywego trupa na sali. Niestety. Ona się teraz uczy na nasze programowanie wersja 1.0.1, ponieważ jutro mamy test, no już dzisiaj mamy testy za 6 godzin. A, dlaczego ty poszłaś nie uczysz się? O Jezus, współlokator tu śpi i co? I kisiel w gaciach, bo współlokator. Masz chłopa. Chcę ci przypomnieć, że twój O chuj chodzi? Co ty? Dobra, będziesz teraz tego typa tak przeżywać? Gdzie ty możesz sobie ten komputer postawić? Tu sobie go postaw i tu się uczysz, bo jak tak się jarasz tym typem tam, to ucz się tu, bo ja widzę, że tutaj z tobą jest problemik jakiś. Zostało ci, kochanienka, 5 godzin, żeby ogarnąć materiał na programowanie wersja 1.0. Więc bitch, come on and go! A jutro piszę, no jak wy to oglądacie, to dzisiaj piszę angielski, więc mam nadzieję, że będzie lepiej niż teraz. No. O, Rita zdobyła 5. poziom, to super. A gdzie jest nasz Gary? Gary, where are you? Where are my boyfriend? To nie jest Gary. O! Dobrze się uczy, to super. Teraz musisz ogarnąć. Tu jest Gary? To nie jest Gary. Gdzie jest Gary? Czy Gary poszedł na zajęcia? Tak, poszedł na zajęcia chyba. Nie wiem. Zostało ci, kochanienka, tylko 2 godziny. Już godzina czy 20. Więc ja cię przybiorę... Oj, nie. Ja cię może przybiorę, kochanienka, na swój strój jakiś tutaj przez MC Model Center. O, ten bardzo, bardzo super strój. Oho. Nie gadaj, że ty się... Oj, kuźwa, wcisnąłem sobie. Sorry, kochani. Tutaj sobie wcisnąłem. Mam nadzieję, że ona się ogarnie przed tymi testami.
Sorry, kochani, ja zawsze jakoś tak klikam u siebie, żeby nim była taka spięta. Przepraszam, przepraszam. Nie krzyczcie na mnie. Zagalopowałem się. Dobra, dawaj, masz już. Powinnaś iść na testy. Więc ja się, kochani, z wami zobaczę, jak ona skończy pisać test. Dobrze, jesteśmy już po testach. I to jest nasz ostatni dzień, nastrój do nauki nadal jest. Więc my wróćmy sobie już tutaj do naszego akademika. Bo co my mamy w sumie robić? No siedzieć już w akademiku zostało. Może Gary gdzieś się tu narzuci, to z nim sobie jeszcze pora. Ale pizda nam, znaczy koleżanka nam postawiła. I jeszcze śpi w naszym łóżku. A nie, to... Ups. Ups. <laughs> Ups, to nie nasze łóżko. A, ty jakaś inna pipka sobie położyła z talerzyk. O, nie. Tak się bawić, kuźwa, nie będziemy. Myślałem, że ona śpi na naszym łóżku, dlatego ją wyzywałem. Przepraszam, zwracam honor. No, halo, bitch. Co ty robisz? A rower? I teraz wracaj po rower, a nie, bitch. I to tak, wiesz. I teraz do domu, do uniwersytetu. I na rowerze. I się zbadżysz? A nie. Dlaczego wcześniej nie chciałaś pojechać? Ja cię nie rozumiem, Boże, Cheryl. <laughs> Rita. Ja nie wiem. O, czy to Gary? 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 Nie. Nie, to nie Gary. Co? Gdzie jest Gary? Where is Gary? Ej, nie ma Gary'ego. O chuj chodzi? O co chodzi? Dlaczego jej się podniosła zabawa? What the fuck? Where is Gary? Gary, where are you? Ej, serio, gdzie jest Gary? Ja już nie żartuję. To już nie jest śmieszne. Gdzie jest Gary? <laughs> Gdzie jest Gary? Where are you, Gary? Gary, chodź tu. Czy ty skończyłeś już studia? No, weź sobie, nie żartuj ze mnie, typie. Zaraz tu będzie. Co? Czy on skończył studia? Gdzie on jest? Where is Gary? Czy to jest Gary? A nie, <laughs> sorry. <laughs> I Gary'ego nie ma. Co się z Garym stało? Czy go zamknęli, kurwa? Oj, kurde. W tym...
Sztuki piękne jednak by były spoko. Ej, Gary'ego chyba zamknęli w kiblu po tym, jak się zajszczał w tym barze. No to walić go. To my idziemy sobie pograć na kompie. Czy ja jej wcisnąłem? Nie gadajcie, że ja to zrobiłem. Ja się zagalopowałem, przepraszam. Zbyt dzisiaj dużo... Tak, to przytrój się. Bierzesz tak, jesteś tak głupia, że bierzesz te rzeczy, to się przytrój. Tak będzie. Bardzo dobrze ci tak. Przytrój się. I serio, gdzie jest Gary? Bo to już nie jest śmieszne. O, mamy pocztę. No. O, coś do nas? Coś, o. Przeczytajmy. Dostaliśmy się na kierunek prestiżowy tutaj, historię i język literatury. O, i dostaliśmy się na prestiżowe informatyki. Super. To wiemy, że będziemy ciągnąć nasz uniwersytet. Model. Jezus, kurde, tu jakieś modelki. A dlaczego nas nie wezmą na modelkę? Przecież lepiej wyglądają niż te jakieś... Na przykład, nie wiem, ta matka klienta. No ja nie wiem. Ja nie wiem. Pasę. O! Uuu, same szósteczki, kochani. Bycz, czy chcesz zapisać się na kolejny semestr? Tak, tylko my... A czekajcie. Nie, idziemy na prestiżowe. Tak, chcemy zmienić uniwersytet. Nie, nie na ekonomię. Idziemy na informatykę. I tak, i mamy matematyka w przestrzeni trójwymiarowej. Jak maszyny widzą na Horrible Botanetom, nauka udawania, złowrogie uczenie maszynowe, co? I teraz może, nie wiem, czy zamieszkać w domku, czy w jakimś akademiku. A, idziemy znowu na akademik. Zapłacimy, tak. I weźmy tylko ze sobą nasze rzeczy. Wyprowadzka, wiem, ogarniam. Więc to chowamy do siebie. No dobra. Schowaj do wyposażenia. I to też schowaj do wyposażenia. Dobra, skończysz grać? O Jezus, muszę ją chyba kodem znowu zresetować. Matko, ta symka jest tak nieposłuszna, gdzie są kody? Zresetuj. Nie, nie aspiracja, kuźwa. Zresetuj sima, o. Tak. Schowaj sobie to do wyposażenia, tak. Wyposażenia. No i co? I kończymy nasze pakowanie. Jeszcze coś tu mamy do swojego? O, rower jest. Wszystko jest. No to spadamy.
Więc ja się z wami zobaczę już w nowym akademiku. Więc dobrze, kochani, i już jesteśmy w nowym uniwersytecie i bierzemy osobne łóżko. Bitch. This is my room. It's pink room, bitch. Chcemy zablokować drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Rita. Nikt tu nie będzie nam wchodził. Widzicie, jaka zajebista prywatność? Mhm. Thank you, next. Wiem bardzo dobrze, że tu wybraliśmy sobie. Więc tak, z czego piszemy generalnie testy, bo jestem ciekawy. Mamy 4 punkty za kursy, zostało jeszcze nam no 2 kursy. Tak, mamy matematyka przestrzeni trójwymiarowej. I z tego piszemy o kuźwa. Oh shit! <laughs> Piszemy testy z 3 przedmiotów, wy to rozumiecie? Oh shit. Tam było łatwiej. <laughs> Tutaj nikt nie śpi, tu też nikt nie śpi. Tu, o, tu ktoś śpi. Tu śpi Sailora. Tu nikt, tu Garson. Tu nie ma żadnego przystojniaka. Ten Garson taki średni jest. Garson, mogłeś być lepszy. No to dobre mamy. <laughs> I tak. Jutro mamy zajęcia, mamy tylko jedne zajęcia, jak widzę. Mamy na pochylę tam. I o co chodzi w ogóle? Ja nie wiem, co my mamy się tu uczyć. Tego, czekajcie, tutaj tak. I to ma taką ikonkę. Ale mamy się robotyki uczyć, okej. Dobra, no to na start co odróbmy lekcje wszystkie. To będzie nasz główny cel i zrobimy tą prezentację semestralną, to będzie good. Więc dawaj, odrabiaj to, kochani. Kochani. Rita, Jezus. <laughs> O, tu się ludzie schodzą, widzę. No to jakaś pani. Przyjaciółka współlokatora. Tu ktoś jeszcze ma pokój? O, tu jest Addis Ali. Tu Wesley. Wesley. A tu nikt. Okej. Więc daleko mamy w ogóle do swojego uniwersytetu? Chyba nie. No nie. Fa. Ale nam pipa przeszkadzała. Ale się zbugowało. <laughs> Jezus, pani, idź pani stąd.
Dobra, tak, odrób z tego, z tego i z tego. Podrabiasz i pójdziesz spać. No, w swoim różowym łóżeczku. A zróbmy automatyczne wszędzie. Bardzo ładny ma ten pokój różowy, taki flaminga tu jeszcze masz. Co tu jeszcze masz? A, tylko flaminga, no okej. No okej, a ten flaming jakieś ma tutaj fajne? A nie. No spoko. Spać ci się chce i jeść, oj. A nie mamy tu żadnej lodówki, tu nie jest jakoś lepiej. A łazienki są lepsze, ale lodówki no nie ma. No to przeżyje się, no dobra. To dobrze, że wzięliśmy swoją lodówkę. Odrób. Dobra, nie odrabiaj tamtej reszty. Spadaj spać. No to jeszcze se zjedz. No to tutaj zjedz sobie, nie wiem, pizzarinki? Co to jest? What the fuck? Zjedz sobie pizzarynki. No i po jutrzejszych zajęciach będziemy kończyć odcinek. No to tyle nam chyba w tym odcinku wystarczyło. Głównym celem było się skończyć jeden semestr. Ja się z nią pobawię jak już... A nie, dobra. Pobawimy się jak się obudzi. Zjesz, dobra, wywal te pizzarynki i idź spać, kochanienka. Ty to schowałaś super. To ja się, kochani, z wami zobaczę, jak się Rita obudzi. Dobrze, kochani, ja na razie... Ona się jeszcze nie obudziła, ale no zauważyłem, że my mamy zajęcia z bohaterem, więc przydałoby się odrobić z tego lekcję, żeby być przygotowanym na dzisiejsze zajęcia. Bo to będzie przyps. Albo dobra, wyrąbane mamy. Jak na razie, niech ona się załatwi i A, wyrąbane, pójdziesz na pierwsze zajęcia bez zadania domowego. A, idź spać. Zostało ci 2 godzinki, więc się trochę prześpi. Więc ja do was wrócę <laughs> niedługo. Dobrze, kochani, i Rita już idzie na swoje zajęcia. Nie wyspała się tak super jakoś, ale ubierz się w ten strój, bo to jest na dzisiaj twój strój. I niech idzie na te zajęcia. I gdzie ty masz w ogóle te zajęcia? A, tutaj, no to niedaleko nawet. A nie. Czy ty masz zajęcia gdzieś tu? A, tu masz zajęcia. Oh, shit. Współczuję ci, girl. No tu się rowerkiem nie przejedziesz. O, śpiąca jesteś. Przykro mi. Idź na zajęcia. Więc ja do was wrócę, jak ona skończy zajęcia. Dobrze, kochani, i wróciliśmy z zajęć. I ona... Czy ona się przespała na zajęciach? Naprawdę? Naprawdę? Rita, serio? Okej, to wracaj na chatę. O, na rower sobie wsiądzie. Chcę zobaczyć, jak tu się jeździ na rowerze. Dawaj w tej sukience na rower.
Super pomysł, Rita. Na pewno ci się wygodnie jedzie. Kuźwa, ale ty latasz. To znaczy kamera lata, sorry. Nie ona. I co, po schodach będziesz jeździć? Taka jesteś już zaawansowana w tym? Czy jak? A, zejdzie. Wyglądała, jakby się przymierzała na wjazd na te schody. <laughs> Co Gary? Nie, Gary, my nie mamy czasu, my już zaraz skończymy odcinek, a ty, Gary, coś od nas chcesz. Rzuciłeś studia, to się wal. Wal się, Gary. Więc co, kochani, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja zobaczę, ile on trwał. No, będzie znowu krótszy, ale jutrzejszy zapewne będzie trochę dłuższy według mnie zapewne. Więc co, kochani, to my się już zobaczymy jutro. Zapraszam was do wczorajszego odcinka i do świąt zostało nam... Czekajcie, ile dni? Zostało nam tylko 21 dni, a do Mikołajków zostało nam tylko 20, prawie 4 godziny. Już jutro są Mikołajki, więc... Ja jutro też jadę na wycieczkę do kina na All Christmas. Last Christmas. I mam nadzieję... Znaczy nie jadę ze swoją klasą, tylko jako wolontariat, bo jestem wolontariuszem. Tak. Więc zapraszam was do ostatniego odcinka. Ja byłem ManiuNeko, mówię papa i cześć!
Give it to me, had to get it in sues. Lord only knows how I got it in sues. I was covered in dollars, now I'm dripping in jewels. A bitch play with my money, might as